Ł K S, jeśli chodzi o wyniki, to ma najlepszą drużynę rezerw w Polsce. Do tego łodzianie w ostatnich latach wypracowali niesamowitą umiejętność w regularności, w tym jak sprzedawać młodych polskich piłkarzy za granicę. Do tego wciąż w pierwszej drużynie Ł K S-u są jedni z najdroższych piłkarzy w całej pierwszej lidze, czyli Aleksander Bobek oraz Antoni Młynarczyk. Do tego Ł K S, jeśli chodzi o Pro Junior System, zajmuje drugie miejsce w pierwszej lidze i jedyna drużyna, która jest nad Ł K S-ami, Ł K S-iakami, to rewelacyjna w tym względzie Stal Rzeszów. To jedna strona medalu. Druga jest taka, że jeśli chodzi o nowych piłkarzy Ł K S-u, nowych młodzieżowców wprowadzonych przez Jakuba Dziółkę, to w tym sezonie zagrali wyłącznie poza Bobkiem i Młynarczykiem Łukasz Bomba, a także Aleksander Iwańczyk, którzy jesienią odegrali epizodyczną rolę, jeśli chodzi o grę Ł K S-u. Jaka jest więc prawda o Akademii Klubu z Alei Unii dwa, a także jacy młodzi piłkarze mogą pójść śladami Antoniego Młynarczyka i Aleksandra Bobka tej wiosny? Generalnie wiadomo, że ta akademia, jeśli chodzi o sekcję piłkarską Ł K S-u, to jest naprawdę długa historia, bo to nie jest tak, że Ł K S zaczął na tę akademię stawiać teraz. Oczywiście ona została na pewnym etapie historii Ł K S-u zaniedbana, do czego jeszcze przejdziemy, no ale już w dwudziestym wieku to grono zawodników wyprodukowanych przez Akademię Ł K S-u było naprawdę niesamowite. To chociażby Marek Saganowski, Tomasz Wieszczycki, Jacek Ziober czy Marek Dziuba, chociaż oczywiście tych doborowych nazwisk, jeśli chodzi o wychowanków Ł K S-u, było jeszcze znacznie więcej, no ale nie ma co ukrywać, że potem, gdy Ł K S coraz bardziej osuwał się w piłkarskiej hierarchii, jeśli chodzi o futbolową Polskę, do tego coraz większe problemy finansowe i tak dalej, no to wszystkie te sytuacje doprowadziły do stagnacji, braku rozwoju, jeśli chodzi o Akademię Ł K S-u i ona na nowo odżyła dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, gdy Ł K S-iacy ogłosili upadłość, bankructwo, zaczynali od czwartej ligi, ale jednocześnie właśnie władze Ł K S-u wówczas mocno postawiły na Akademię, bo w dwa tysiące szesnastym roku władze w Ł K S-ie już można powiedzieć w stu procentach niemal przejęli Tomasz Salski i Krzysztof Przytuła. Salski właśnie w dwa tysiące szesnastym roku został prezesem Ł K S-u, a Krzysztof Przytuła został dyrektorem sportowym zatrudnionym właśnie przez Tomasza Salskiego. No i obaj naprawdę wywarli ogromny wpływ na to, jak aktualnie wygląda Akademia Łódzkiego Klubu Sportowego. Krzysztof Przytuła generalnie opracował cały system, którym teraz kieruje się Ł K S, jeśli chodzi o Akademię. To właśnie Przytuła szukał najlepszych piłkarzy i trenerów z Łodzi i generalnie województwa łódzkiego. To właśnie Krzysztof Przytuła chociażby w Zduńskiej Woli wypatrzył Antoniego Młynarczyka, to także Krzysztof Przytuła do Akademii Ł K S-u zrekrutował takich trenerów jak Marcin Matysiak, Marcin Pogorzała czy Paweł Drexler, którzy, którzy w klubie spędzili wiele lat, no i pozytywnie wpłynęli na rozwój Akademii Ł K S-u. Do tego też tutaj duża rola Tomasza Salskiego, który generalnie umożliwił Krzysztofowi Przytule takie inwestycje. Do tego też on mocno walczył właśnie Tomasz Salski o powstanie tego ośrodka treningowego Ł K S-u przy ulicy Minerskiej, który też pomógł w rozwoju Akademii Ł K S-u, sprawił, że teraz mogą tam trenować kolejne roczniki juniorów. A jeśli jeszcze chodzi o rolę Krzysztofa Przytuły, to on właśnie ujednolicił ten system szkolenia, no bo tak naprawdę o tym mówił wielokrotnie Krzysztof Przytuła i to jest prawda, że gdy on trafił do Ł K S-u, to tak Nie było nic, jeśli chodzi o akademię. Było grono, były grupy piłkarzy, którzy trenowali ze sobą i tak dalej, jacyś trenerzy, ale to wszystko nie miało wspólnego planu, wspólnego celu, to były ro-, porozrzucane grupy po całej Łodzi, no ale po prostu generalnie było to robione bez ładu i składu, tak to można wprost powiedzieć, a Krzysztof Przytuła sprawił, że właśnie te kolejne ra-, roczniki Akademii L K S-u to była pewna jedność, te roczniki składały się na jedną całość i one tworzyły Akademię L K S-u. To też Przytuła sprawił, że właśnie te wszystkie drużyny, nie oceniając czy to było dobre czy złe, no bo też wiemy, że przez ten ofensywny styl gry L K S no mocno płacił wynikami za kadencji Kazimierza Moskala w Ekstraklasie, ale narzucił właśnie ten odgórny styl gry, sprawił, że wszystkie drużyny miały grać podobnie, żeby potem dla kolejnych piłkarzy, gdy oni wchodzili do lepszych zespołów, wchodzili do pierwszej drużyny, no to ta gra w pierwszym zespole nie miała być zaskoczeniem. I oczywiście możemy krytykować Przytułę za późniejsze ruchy, za to, jakim był człowiekiem, że no trudno, trudno było się z nim dogadać, że wiele osób było z nim skonfliktowanych, gdy ten odchodził z Łodzi, też transfery Ricardinho czy Rygarda, bo generalnie była to osoba, która zdecydowanie bardziej specjalizowała się w transferach młodych zawodników niż piłkarzy doświadczonych, ale jeśli chodzi o rozwój akademii, to naprawdę Krzysztof Przytuła odegrał ogromną rolę, jeśli chodzi o ostatnie lata w historii łódzkiego klubu sportowego. Do tego to grono piłkarzy, którzy opuścili L K S, którzy są wychowankami tego klubu albo przewinęli się przez rezerwę L K S-u w ostatnim czasie, no to to grono tych piłkarzy jest naprawdę spore, no bo zaczynając od dwa tysiące dwudziestego roku, to wtedy Piotr Pyrdoł trafił do Legii Warszawa, jednak wielokrotnego mistrza Polski za siedemdziesiąt tysięcy euro, według Transfermarktu kilka miesięcy później już za trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro do Zagłębia Lubin trafił Adam Ratajczyk, wypatrzony w dwa tysiące osiemnastym roku ze Znicza Pruszków przez Krzysztofa Przytułę. Potem mieliśmy też przypadek Jana Sobocińskiego, który zimą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku trafił do Charlotte F C, do amerykańskiego zespołu z M L S-u. Oczywiście Transfermarkt tutaj podaje, że L K S trafił, zarobił na tej sprzedaży niemal dwa miliony euro. Potem Tomasz Salski to dementował, ta rzeczywista kwota była dużo niższa i tak L K S zarobił sporo, ale akurat w przypadku Sobocińskiego z perspektywy czasu trudno nie odnieść wrażenia, że najlepszy moment na sprzedaż tego piłkarza był między dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym rokiem, gdy Sobociński był jednym z ciekawszych polskich obrońców młodego pokolenia, gdy naprawdę był częścią rewelacyjnego L K S-u w rozgrywkach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, gdy ten wrócił do Ekstraklasy. Potem Sobociński popadł trochę w marazm na poziomie pierwszej ligi, no i na pewno ta kwota, którą L K S uzyskał za tego piłkarza, mogłaby być jeszcze większa, gdyby on został wcześniej spieniężony, ale L K S i tak naprawdę zarobił na nim bardzo dobrze. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to sprzedaż Mateusza Kowalczyka za ponad milion euro do duńskiego Brøndby, no i tutaj L K S w pełni na to zasłużył, bo też łodzianie musieli naprawdę sporo porywalizować o tego piłkarza, chociażby z ekstraklasową Jagiellonią Białystok. Ostatecznie się udało, Kazimierz Moskal zaufał temu piłkarzowi, on odwdzięczył się trenerowi sześcioma golami strzelonymi i czteroma asystami zanotowanymi w rozgrywkach dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. No i w, w związku z tym te kilka milionów złotych od Brøndby, no to była transakcja jak najbardziej słuszna, kwota jak najbardziej zasłużona. Potem teraz w lecie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za kilkaset tysięcy euro do Bolonii trafił Jan Łabęcki. Niewykluczone, że za czas jakiś popularny Łabędź zadebiutuje w pierwszej drużynie Bolonii, bo chociażby pozytywnie o umiejętnościach tego piłkarza wypowiadał się Vincenzo Italiano, czyli pierwszy trener seniorskiej drużyny Bolonii. I to też jest ciekawe, że Bolonia wyłożyła na tego piłkarza kilkaset tysięcy euro, mimo tego, że Łabęcki w pierwszej drużynie Ł K S-u rozegrał tylko sto dziewięćdziesiąt siedem minut, no ale tutaj generalnie ten piłkarz był na tyle utalentowany, miał na tyle wyrobioną markę wśród europejskich zespołów, bo chociażby według moich informacji interesował się też nim swego czasu Ajax Amsterdam, no to ta marka wyrobiona przez tego piłkarza była na tyle spora, to zainteresowanie nim było na tyle spore, że nawet to nikłe doświadczenie na poziomie seniorskim, jeśli chodzi o piłkę nożną, nie przeszkodziło w sprzedaniu tego piłkarza za naprawdę niezłe pieniądze, a też warto o tym pamiętać, że aktualnie w Ł K S-ie gra Aleksander Bobek, gra Antoni Młynarczyk, czyli dwie perełki, dwaj wychowankowie Ł K S-u, którzy też no mocno dołożyli się do tego, że Ł K S aktualnie jest drugi w Pro Junior System, bo no tutaj mocno pomogli Ł K S-owi, ale jeśli chodzi o wartość, no to według portalu Transfermarkt Aleksander Bobek jest warty siedemset tysięcy euro, Antoni Młynarczyk sześćset tysięcy euro i generalnie no to sprawia, że obydwaj są w pierwszej piątce pierwszej ligi, jeśli chodzi o wartość, o wycenę zawodnika, co daje Ł K S-owi naprawdę duże korzyści, a też, tak jak wspomniałem na wstępie, aktualnie ŁKS-iacy w tabeli Pro Junior System za rozgrywki pierwszej ligi znajdują się na drugiej pozycji z niemal pięć i pół tysiąca punktami na koncie. Tutaj mocno pomogli i Bobek, i Antoni Młynarczyk, bo generalnie jako że obydwaj są wychowankami Ł K S-u, to ich minuty liczą się podwójnie, no i generalnie i Młynarczyk, i Bobek swoimi występami dla Ł K S-u zdobyli osiemdziesiąt dwa procent całego dorobku drużyny w Pro Junior System, więc rola tych piłkarzy jest tutaj naprawdę spora. Tutaj jednak dochodzimy do właśnie tej drugiej strony medalu, jeśli chodzi o Akademię Ł K S-u, bo tak jak mówię, bardzo fajnie, że są Bobek i Młynarczyk, super chłopacy, obydwaj bardzo utalentowani. Kto wie, może przyszli reprezentanci Polski, dlaczego nie? I jeden jako bramkarz Aleksander Bobek i drugi jako Antoni Młynarczyk jako skrzydłowy, obydwaj mają super umiejętności, tego nie odbieram, bo jak na swój wiek generalnie są to zawodnicy bardzo, bardzo dobrzy, którzy nawet gdyby nie istniał przepis o młodzieżowcu i tak by grali, bo po prostu bronią się tym, co dają Ł K S-owi na boisku. Ale nie da się ukryć, że tutaj no zapanował pewien monopol, a w zasadzie duopol, jeśli chodzi o Akademię Ł K S-u, o to, jacy młodzieżowcy grają w Ł K S-ie w tym sezonie, bo tak naprawdę jeśli chodzi o nowych zawodników, no to przez Jakuba Dziółkę został wprowadzony tylko Łukasz Bomba, który na początku sezonu, gdy Bobek negocjował z innymi klubami, no to Bomba grał, potem gdy Bobek wrócił, no to Bomba zasiadł na ławce rezerwowych. No i z nowych młodzieżowców z rezerw bądź Akademii Ł K S-u Dziółka jak na razie nikogo nie wprowadził. Grali poza Bobkiem i Młynarczykiem z młodzieżowców chociażby Jędrzej Zając czy Aleksander Iwańczyk, no ale oni odgrywali drugo czy nawet trzecioplanową rolę w minionej rundzie. Iwa-, Iwańczyk zresztą zaledwie czterdzieści siedem minut jak na razie w tym sezonie w barwach Ł K S-u.
Więc na pewno uważam oczywiście, że trzeba to robić z głową, że nie można pozwolić, żeby spalić tych piłkarzy, żeby zrujnować im kariery, ale uważam, że na pewno tutaj Jakub Dziółka mógł bardziej swobodnie wprowadzać tych młodych piłkarzy w minionych miesiącach. Zwłaszcza że okazje ku temu były, bo to nie było tak, że wiecie, wszyscy piłkarze z pierwszej drużyny Ł K S-u grali kapitalnie. Nie, często faktycznie było tak, że ŁKS-iacy w drugich połowach spotkań to nie mieli kogo wprowadzić na murawę. Często robili dwie, trzy albo nawet jedną powiedzmy zmianę, bo po prostu nie było kogo wprowadzić na boisku, na boisko. No i z tej perspektywy nie rozumiem, dlaczego taki Iwańczyk, czy chociażby właśnie Krzysztof Pawłowski, czy Mateusz Książek, młodzieżowi reprezentanci Polski, którzy wystąpili w ostatnich sparingach w tureckim Side, nie rozumiem, dlaczego nie otrzymali szans, tym bardziej, że tak jak mówię, nawet jeśli młody piłkarz popełni błąd, oczywiście krytyka będzie, no ale łatwiej obronić błąd młodego piłkarza, który ma jeszcze czas, niż piłkarza doświadczonego, od którego wymaga się na tu i teraz, więc uważam, że tutaj Jakub Dziółka mógł mimo wszystko, mimo trudnych warunków chętniej stawiać na młodych piłkarzy w minionych miesiącach, bo fajnie, że grali Bobek i Młynarczyk, ale to nie były pomysły Jakuba Dziółki, to byli piłkarze sprawdzeni i wprowadzeni do pierwszej drużyny Ł K S-u przez poprzednich trenerów w poprzednich sezonach. Bo to warto dodać, że w sparingu z Obołoniem Kijów, z ukraińskim zespołem po stronie Ł K S-u zagrało ośmiu młodzieżowców, z czego trzech, którzy jesienią w pierwszej drużynie Ł K S-u nie rozegrali ani minuty i generalnie wydaje się, że na dzisiaj, jeśli chodzi o młodzieżowców, poza Młynarczykiem i Aleksandrem Bobkiem największe szanse na grę mają Kacper Terlecki, to młody piłkarz defensywny, pomocnik teraz wyjęty z Zagłębia Lubin, który będzie na szóstce rywalizował z Mateuszem Kupczakiem i tu poszerza rywalizację na tej pozycji ten piłkarz. Do tego mamy też Jędrzeja Zająca, który zaliczył nieudaną jesień. To uważam jest ktoś, kto chciałby być Antonim Młynarczykiem, że wydawało się, że po poprzednim sezonie jednak gdzie to Zając początkowo prezentował się lepiej, zdobył bramkę z Legią Warszawa, potem w tym wyścigu dwóch młodych skrzydłowych Ł K S-u zdecydowanie lepiej wygląda Antoni Młynarczyk i na pewno to, co powinien podpatrzyć u Antoniego Młynarczyka Jędrzej Zając, to jest ta przebojowość, bo często jednak na, jak na piłkarza grającego na skrzydle ofensywnego Jędrzej Zając grał zbyt zachowawczo i zbyt po prostu mało ryzykownie, podejmował zbyt mało ryzyka na murawie, przez co no nie, nie potrafił, wiecie, wygrać jakiegoś nieoczywistego pojedynku i stworzyć jakiejś nieoczywistej przewagi dla Ł K S-u ten zawodnik. Do tego mamy też młodego Mateusza Książka, gdzie w jego przypadku to, to wygląda wszystko w naprawdę ciekawych barwach, no bo Książek jest młodzieżowym reprezentantem Polski, piłkarzem, który wyróżniał się w rezerwach Ł K S-u w minionej rundzie, ale warto dodać, że najprawdopodobniej to będzie drugi lewy obrońca w hierarchii lewych obrońców Ł K S-u pod Piotrem Głowackim, bo to jest piłkarz najbardziej doświadczony, który w tym roku będzie obchodził trzydzieste czwarte urodziny i jak na razie zawodnik podstawowy, no ale zdecydowanie uważam, że Książek jest lepszym piłkarzem niż Antonio Majcenicz, który został sprowadzony do Ł K S-u poprzedniego lata, ale jak na razie jest to kompletna pomyłka, kompletne rozczarowanie i uważam, że, że zdecydowanie lepiej stawiać na siedemnastoletniego Książka, który jest wychowankiem Ł K S-u, trafił do Akademii Ł K S-u mając dziewięć lat i daje temu klubowi duże perspektywy niż na Majcenicza, który i tak piłkarsko kompletnie się nie broni, a zarabia pewnie nieporównywalnie więcej od Mateusza Książka.
Do tego są też Krzysztof Fałowski, Aleksander Iwańczyk, oni też wyróżniali się w rezerwach, też grali w młodzieżowej reprezentacji Polski. Obaj jednak mają większą rywalizację na swoich pozycjach niż Książek na lewej obronie na przykład, no bo Iwańczyk gra w środku pola, gdzie mamy teraz i Hinokio, i Wysokińskiego, i Mokrzyckiego, i jeszcze Terleckiego na przykład, no ale pewnie będzie walczył Aleksander Iwańczyk i Krzysztof Fałowski, chwalony przez Roberta Grafa, który naprawdę nieźle wyglądał w sparingach, nie odstawał, podobnie jak reszta piłkarzy, o których teraz wspominam, oni generalnie nie odstawali w sparingach, no ale jednak Fałowski raczej będzie czwartym środkowym obrońcą Ł K S-u i będzie no przegrywał tę rywalizację z Lewentem Gelenem, Łukaszem Wiechem czy Sebastianem Rudolem, no ale może swoje szanse w poszczególnych meczach także otrzyma. A generalnie na tych młodzieżowców, młodych piłkarzy naprawdę warto stawiać i oczywiście nie mówię o takim wrzucaniu ich na chama bez pomysłu, no bo mówię, tak jak będę to podkreślał cały czas, trzeba to robić z rozwagą, no ale najlepszym przykładem na to, ile w dzisiejszej piłce znaczy potencjał, jest przykład Wiktora Bogacza. To dwudziestoletni napastnik, który grał w Miedzi Legnica, w dwudziestu pięciu meczach pierwszej ligi zdobył osiem bramek i zanotował dwie asysty. Środkowy napastnik, więc wynik niezły, ale nie wybitny. No lepsze liczby w Ł K S-ie robią Andre Warasa czy Stefan Feiertag, więc no, no to nie jest nic wybitnego. Niezły piłkarz Wiktor Bogacz, ale nie jakaś gwiazda ligi, z tym no nie, nie możemy tego określać. I tutaj New York Red Bulls, amerykański zespół z M L S-u, wykłada na tego piłkarza dwa miliony euro. I ktoś mógłby spytać, dlaczego? No, no przecież to nie jest żaden wybitny zawodnik. Tak, no ale to jest najlepszy przykład na to, dowód na to, jak w dzisiejszej piłce jest ważna potencjał, to ile zawodnik może ci dać w przyszłości, niekoniecznie co daje teraz, no bo to też warto dodać, że z perspektywy klubu Red Bulla, z perspektywy klubu z M L S, no to te dwa miliony euro to nie jest żadna wygórowana suma, a naprawdę za stosunkowo niedużą kwotę właśnie Amerykanie mogą mieć piłkarza, który w niedalekiej przyszłości będzie jeszcze droższy, no i będzie jeszcze lepszy, no bo w poszczególnych aspektach Bogusz wygląda nieźle, ale jest to piłkarz do oszlifowania, więc widzicie, na tym przykładzie najlepiej widać, że klub Red Bulla płaci nie za to, nie w pierwszej kolejności za to, jakim aktualnie Bogacz jest piłkarzem, ile dał Miedź Legnica, tylko za to, kim będzie w przyszłości, jakim piłkarzem może się stać, więc w tym kontekście naprawdę taki Książek, przecież jak on by zagrał teraz, no właśnie tę rundę w barwach Ł K S-u, no to już byłby pewnie wyceniany na kilkaset tysięcy euro, bo nawet jeśli nie grasz wybitnie, nawet zdarzają ci się błędy, to jeśli jesteś młodym zawodnikiem, to i tak sam fakt grania często sprawia, że już jesteś warty te kilkaset tysięcy euro, więc naprawdę warto stawić na tych młodych graczy. No a najlepiej przekonał się o tym Ł K S, który w poprzednim sezonie według raportu tej, tej firmy Grant Thornton, finansowa ekstraklasa, no to Ł K S w poprzednim sezonie na akademię, na funkcjonowanie akademii wydał dwa miliony trzysta dziesięć tysięcy złotych. No i tutaj trzeba powiedzieć, że sam transfer Mateusza Kowalczyka i, i, i to z nawiązką po prostu Ł K S-owi zwrócił tę kwotę wydaną na akademię w poprzednim roku, więc warto stawiać na tych młodych zawodników i miejmy nadzieję na to, że ten sparring z Obołoniem to nie był wyjątek, że faktycznie z głową, ale jednak ci piłkarze będą bardziej w wprowadzani, bo jeśli piłkarze bardziej doświadczeni sobie nie radzą, jak Majcen czy inni piłkarze odstający na swoich pozycjach, to uważam, że dlaczego nie dać szansy takiemu Fałowskiemu, Iwańczykowi czy innym młodym zawodnikom, Książkowi na przykład, no bo skoro ci piłkarze nie odstają w sparingach, to dlaczego nie dać szans w też oficjalnych meczach, gdzie po prostu no trzeba dostosowywać ich do presji związanej z oficjalnymi starciami w pierwszej lidze. I tu liczę na to, że gdzieś tam ten duopol Aleksandra Bobka i Antoniego Młynarczyka zostanie przerwany i że kolejni młodzi piłkarze Ł K S-u dołączą do nich, bo to nie było tak, że Ł K S nie miał na kogo stawiać z akademii, kogo brać, tylko uważam, że tutaj po prostu Jakub Dziółka był zbyt zachowawczy, jeśli chodzi o wprowadzanie młodych zawodników, ale miejmy nadzieję na to, że to się zmieni już w najbliższej rundzie i że za kilka tygodni bądź miesięcy będziemy mogli mówić o nowym Antonim Młynarczyku lub Aleksandrze Bobku w barwach łódzkiego klubu sportowego. A jeśli chcielibyście posłuchać, jacy piłkarze mogą okazać się najlepszymi transferami Ł K S-u w nadchodzącej rundzie wiosennej, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Tutaj przedstawiłem dwóch piłkarzy Ł K S-u, którzy jesienią rozczarowywali, ale jeśli wrócą do optymalnej formy, to mogą stać się gwiazdami nawet całej pierwszej ligi. Zapraszam do oglądania.